Medale od 3 lat przyznaje specjalna kapituła złożona z konserwatorów zabytków i specjalistów w tej dziedzinie. Konkurs wyróżnia najlepsze, najważniejsze, najlepiej przeprowadzone przedsięwzięcia konserwatorskie i restauratorskie, nagradzając zarządców obiektów i wykonawców prac.
Spłynęły aplikacje od, tak powiem, właścicieli czy podmiotów, które mają prawo składać te aplikacje. Marszałek również dokonał złożenia aplikacji, także mieliśmy serię wniosków do oceny przez kapitułę i jeszcze dodatkowy wniosek od pana marszałka.
Medalem Dziedzictwo Wieków uhonorowana została z Torunia parafia Świętego Jakuba za prace konserwatorskie przy elewacji wieżowej zachodniej kościoła parafialnego.
Dla parafii na pewno jest wielkie wyróżnienie i zaszczyt, że taką nagrodę otrzymuje od pana marszałka. Jest to dowód na to między innymi, że Kościół Świętego Jakuba został może zauważony teraz, szczególnie po tym czasie, kiedy na nowo niejako odzyskał pewien blask i staje się coraz piękniejszy. Zresztą nie tylko ta elewacja wieżowa, ale również i cała strona zewnętrzna elewacji.
Prace restauratorskie w kościele Świętego Jakuba prowadzi zespół pod nadzorem konserwatora Ireny Buldenberg.
Bardzo jesteśmy zadowoleni, że Święty Jakub tak pięknie udało się odtworzyć, bo przecież nie było pewne, czy te ślady tam będą, jak dużo ich będzie, czy będą stanowiły wystarczającą podstawę do rekonstrukcji.
Z kolei profesor Marian Arszyński i Jan Tajchman otrzymali medal Hereditas Seculorum Dziedzictwo Wieków w drugiej kategorii konkursu za szczególne osiągnięcia związane z opieką nad zabytkami i ochroną zabytków. Obaj naukowcy przygotowali dokumentację, która była podstawą do wpisania Torunia na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Od 60 lat tworzyli markę Polskiej Szkoły Konserwacji. Profesor Tajchman jest autorem konserwacji Kamienicy pod Gwiazdą.
Mój największy zawodowy sukces to jest restauracja Kamienicy pod Gwiazdą. Kamienica pod Gwiazdą jest moim dzieckiem konserwatorskim, można powiedzieć. To jest jeden sukces. No, sukcesów może wiele. Jest także wielki sukces, jeżeli chodzi o kształcenie przyszłych konserwatorów.
Wśród laureatów konkursu jest też profesor Alicja Strzelczyk, specjalistka od mikrobiologii konserwatorskiej, twórca Zakładu Konserwacji Papieru i Skóry Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.